Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're a cocksucking ass licking Uncle Fucker. You're an Uncle Fucker.
Czytam tekst. Pewnego razu tata powiedział, do naszego miasta przyjedzie cyrk. Wszyscy bardzo się ucieszyli. Bardzo się ucieszyli, ponieważ tata obiecał jutro całą rodziną pójdziemy na przedstawienie. Świetnie, zawołał Wituś. Bardzo chciałbym zobaczyć słonia. E, tam słoń. Ten miły słoń. Małpy są o wiele ciekawsze, powiedział Wacuś. Ja tam najbardziej lubię naszego Pikusia, powiedziała Gosia. Ale Gosia, ale to tylko kundel. Pójdziemy wszyscy, powiedział nie kto inny, tylko powiedział tata, a mama go poparła. Następnego dnia mama kupiła bilet i wszyscy poszli do cyrku. Przedstawienie się zaczęło. Występowały małpy, tygrysy, potem konie, a na końcu pocieszny klaun. Lecz dzieci zaczęły się bardzo niepokoić, bo wciąż nie było słonia. Ja chcę słonia! Wielkiego słonia! Z wielką trąbą! Zawołał Wituś. A ja chcę lody! Zmienił temat tata. I kupił lody. Jezus Maria. Uwaga, rodzice! Rodzice! Spojrzeli na siebie. A dzieci nadal czekały na słonia. A słonia wciąż nie było. Po paru innych występach wreszcie na arenie pojawił się słoń. Dzieci bardzo się ucieszyły. Dzieci, zdemolujecie słonia! Czas, czas szybko mijał, przedstawienie dobiegało końca. Cała rodzina dobrze się bawiła, a najbardziej z całej, a najbardziej z całej rodziny, rodziny!
Bawiły się dzieci. Dzieci! Wszyscy zadowoleni wrócili do domu. Nawet Pikuś czekał z, szczekał z radości. Przy kolacji tata obiecał swoim dzieciom, a mama powiedziała, że jutro z Pikusiem, jak będą grzeczne, to znowu wszyscy pójdą do cyrku, aby zobaczyć jeszcze raz. I uwaga, jeszcze raz zobaczyć słonia. Szybko, słoń, który pierwszy nam wygrywa. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest!
Fucker, I must say.
To jest zwycięzca.
You fucked your uncle yesterday!
Uncle Fucker, that's U N C. Suck my balls.